No cześć wszystkim. Dzisiaj robimy taką miejscówkę, jak tutaj, trochę blisko drogi, ale co zrobić, auta jeżdżą. I tu mieliśmy pierwszy sygnał i wyskoczyła monetka, 20 groszy PRL-ka. Jak widać, stan taki zabrudzona bardzo, niestety tak ona wygląda. No, na dobry początek to dobre i to. Dobre i to. Także ruszamy dalej i do następnego. Kolejna znajdka dzisiaj, kolejna rzecz. Łyżeczka. Taka mała. Powyginana trochę. Ale może być. Może być. Także tak sobie ona wygląda. W zeszłym roku tutaj obchodziłem to pole, to było chyba po grochu wtedy. Też tak parę takich rzeczy wyskakiwało. Mam nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj wyskoczy. Także do następnego. I kolejna znajdka, kolejna monetka. 3 feningi pruskie. No, coś konkretnego w końcu. O, tak sobie to wygląda. Rocznika chyba nie odczytam. Nie. Taki tył. Coś konkretnego w końcu. I to mnie cieszy, to jest chyba 1800, bodajże 88. 3 feningi. No. Dawno takiej monety nie miałem. W zeszłym roku trafiłem tutaj chyba 4 feningi. No to było w zeszłym roku. 120 część talara. Pisze z tyłu. Dobra. I oby takie rzeczy się trafiały. To do następnego.
Kolejny sygnał. Wyskoczyła taka obwódka aluminiowa. Tak ona wygląda.
Dobra. Jakby coś jeszcze było, to będziemy nagrywać. Powoli słońce zachodzi, ale jest dopiero po godzinie 25. To do następnego.
Podsumowując dzisiejszy dzień, no było tylko tak. Dwie monety. Ta jedna 20 groszy PRL-ka. Druga to były 3 feningi. 1868 jednak, a nie 88 jak mówiłem. Tu coś takiego na końcu to było, no i ta łyżka. I tylko to dzisiaj, także no nie było za bardzo szału, ale nie szkodzi. Najważniejsze, że było cokolwiek. Dobra, to na dzisiaj tyle. Do następnego. Dasz dół, pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.